Kilka dni temu Centralna Komisja Egzaminacyjna podała wyniki tegorocznych egzaminów maturalnych. Sprawdziliśmy, jak poszło puławskim maturzystom. Najlepsze procentowe wyniki zdawalności osiągnęły w naszym mieście drugie liceum ogólnokształcące imienia Komisji Edukacji Narodowej oraz pierwsze liceum ogólnokształcące imienia księcia Adama Jerzego Czartoryskiego. Dla obu szkół odnotowano procent zdawalności na poziomie 98%. Niewiele gorzej poszło uczniom technikum z zespołu szkół technicznych. Tam maturę zdało 96% uczniów przystępujących do egzaminu. W popularnej piątce, czyli trzecim liceum ogólnokształcącym, odnotowano zdawalność matur na poziomie 94%. W ujęciu ogólnym w naszym powiecie egzamin maturalny pomyślnie przeszło 92% uczniów czteroletnich liceów ogólnokształcących. Nieco gorzej poszło absolwentom czteroletnich techników. Tam egzamin dojrzałości zdało 73% uczniów. W tym roku maturzyści musieli obowiązkowo przystąpić do egzaminów pisemnych z języka polskiego, matematyki, języka obcego nowożytnego oraz jednego wybranego przedmiotu. Obowiązkowe były również egzaminy ustne z języka polskiego oraz obcego. Ci, którym nie powiodło się na egzaminie z jednego przedmiotu, będą mogli w sierpniu przystąpić do matury poprawkowej.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.